Nadarzyła mi się wyjątkowa okazja, bo zgromadziłem wszystkie motocykle z rodziny SRV, jakie będą dostępne na polskim rynku w 2025 roku, więc teraz mogę Wam je oficjalnie przedstawić. Przede wszystkim SRV125, chłodzony cieczą, 15 koni, napęd łańcuchem, klasyczny LEDowy okrągły reflektor. Od niedawna z nami SRV 125 12 i tutaj się kryje V2 w 125, napęd pasem. On już jest gabarytowo większy, bardziej obszerny aniżeli 125 w singlu. Lecimy dalej. SRV i teraz tak, niektórzy mówią, że SRV to pewnie V. Niekoniecznie, ponieważ tutaj mamy rzędową dwójkę. Silnik adaptowany od modelu SRK 700, który jest bardzo dynamiczny i na 2025 rok jest napędzany pasem. Styl taki, bym powiedział, już boberowy, troszkę nawiązuje ta lampa do Harley'a, z kolei te mniejsze mają okrągłe lampy, jak widzicie. Cena to 27 990 i SRV 600. I co tutaj się dzieje? To jest przede wszystkim ten model, który ściągnęliśmy. On nie jest zarejestrowany na targi Motorcycle Warsaw Show. Chcieliśmy Wam pokazać motocykl ze stajni QJMOTOR, który ma niecałe 600 cm pojemności, dwa wydechy, po lewej, po prawej, boberowy, bandycki styl. I mówiąc Ducati, mówiąc Aprilka, możemy spodziewać się V4, ale okazuje się, że również w motocyklu od QJMOTOR zainstalowany jest silnik V4. Więcej informacji wkrótce.